Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, zapraszam was na bitwę od mojego widza i dobrego znajomego Lucky dwa K trzynaście, z którym nieraz już miałem okazję zamienić parę słów na T S-ie, a nawet i towarzyszyć podczas ich wewnętrznych zmaganiach w klanie, taki wewnętrzny turniejek, razem z Sir Bundesem, którego też serdecznie pozdrawiam, oraz z Kasienką siedemdziesiąt osiem, którą oczywiście też serdecznie pozdrawiam, chociaż nie mieliśmy jeszcze okazji zamienić ani słowa. Grają tutaj ósemkami na dziesiątkach. Bitwa będzie bardzo ciekawa, bardzo dynamiczna i będzie zajebisty wyciąg ze strony Luckiego. Jak wspomniałem, ósemki na, na dziesiątkach to nie jest dobra rzecz, to nie jest to coś, co tygryski robią najbardziej. Tych ósemek w sumie jest praktycznie połowa drużyny, co nie zmienia faktu, że to może być naprawdę ciężki mecz, zwłaszcza że mapa też nie dopisuje. Charkow, e, ja osobiście tej mapki nie lubię, jest bardzo, bardzo ciężka do gry, e, ma, mało przyjazna graczom. O, mamy tutaj W T K, strzał, zaraz będzie chyba pierwszy, przymierzenie oczywiście nie było widać, trzysta osiemdziesiąt osiem, gramy, no nie powiedziałem czym gramy oczywiście, M cztery, M cztery A jeden, tak zwany Rowaliże, albo z francuskiego, z francuskiego Revalorisé, czyli francuski Shermanik z bardzo fajnym działem sto pięć milimetrów, średnie obrażenia trzysta dziewięćdziesiąt na penetracji dwieście. Co ciekawe, podstawowa amunicja A P C R, celowanie teraz w kolejną, w kolejną ósemkę, te dyszka dostaje w boczek, o, potężne baty trzysta osiemdziesiąt siedem, ale cały czas poniżej średniej, więc mimo wszystko też gra nie rozpieszcza Luckiego, co nie zmienia faktu, że swój damage już zrobił siedemset siedemdziesiąt pięć. Co jest ciekawe, widzę, że wreszcie mi na powtórce działa e, wskaźnik damage'a. Brawo, brawo Wargaming, zrobili jedną, e, jedną łatę więcej i mamy już tutaj wszystkie wskaźniki. siedemset siedemdziesiąt pięć, wreszcie będę wiedział, ile damage'a jest. Uuu, super. Gramy dalej, Kasienka niestety już ginie, Batchat ją wykończył, spada teraz nasz T czterdzieści cztery sto, też pada łupem tego bata. A Lucky tutaj się czai za rogiem, próbuje coś zebrać. Zobaczcie, jaki potężny rush po lewej stronie medów leci. Patton chyba jest skazany na pożarcie, no nie ma szans, żeby przeżył ten atak tej wilczej, tego wilczego stada. I tam się troszeczkę chłopaki rozjechali, są trzy baty i to jeszcze w plutonie, więc może być problem. No taki pluton bacików może naprawdę porobić sporą robotę. Teraz Lucky korzysta z okazji, podjeżdża do, od tyłu do tych czołgów, niestety I S czwarty się patrzy w naszą stronę, drugi I S go wspiera. Nie wiem, czemu ten I S się boi wyjechać. A, już wiemy, ponieważ ma z przodu inne czołgi jeszcze. Więc Lucky tutaj skorzysta z okazji, próbuje coś jeszcze się wychylić, nie? Na razie się boi. Oczywiście mamy mało hapsów, tysiąc czterysta na dziesiątkach to bardzo mała pula. Parę strzałów już nas nie ma, więc musimy korzystać z tego, że e, Iski oddając jakiś czas strzał, przymierzamy sobie w tego, w tego Iseła, w dolną płytę. No trochę się schował. Czy będzie strzał? Jest oczywiście trzysta siedemdziesiąt dwa, znowu poniżej średniej. I teraz na nas wyjedzie, chyba będzie bułeczka. Nie, na szczęście się wystraszył tego Medzika. Nie, wyjeżdża cały czas, jednak leci w stronę naszą, ale nie zobaczył, że po lewej, po lewej stronie ma bata dinga się od czołgu Luckiego.
Co, nasz, to, to, to na pewno da nam troszeczkę czasu i chyba będzie próba dobicia, czy będzie pierwszy frag ze strony Luckiego. Isek, oj niestety i czwarty dobija tego, tego swojego braciszka radzieckiego. Z kolei drugi Is nie trafia w Luckiego, no tutaj Lucky, jego, jego ksywka tutaj naprawdę daje sporo, sporo yy, odwzorowuje tą grę, naprawdę jesteś Lucky, Lucky. No strzał niestety z dingiem, nie przebiliśmy tej, tej, tej górnej płyty, tego dzióbka, ale widzimy tutaj dwa ciężkie czołgi miażdżą tego Isa czwartego, przymierzanie w, co, co to będzie, chyba, chyba w garnuszek, próba strzału, nie, no niestety nie udało się, Is siódmy dobija, <laughs> Lucky trochę pokręcił łówką, nie miał jak tego po prostu Isa przebić, ale zobaczcie, jaka sytuacja, osiem do dziewięciu i ta cała wataha zaraz powinna nas tutaj wylać, właśnie widzimy, już lecą tą dróżką, co pierwsze będzie na strzale Luckiego, tutaj coś miało przejechać, nie, nie ma, jednak ten bat się cofnął, Is siódmy tutaj nam leci z pomoc, Is czwarty z tyłu, S T jeden leci na bazę, nie wiem po co, na R H M mamy jeszcze po prawej stronie, na, na całą watachę medów, praktycznie tylko takie średnie czołgi zostały, Baczat zjada naszego Batchata, co nie jest dobrą wiadomością, F V cztery dwa zero dwa P tutaj krąży, strzał od Luckiego, bardzo fajnie, znowu poniżej średniej, niestety R N G nam nie sprzyja w tej bitwie. No tutaj to chyba lekko zdenerwowany próbuje wyjechać, oddał strzał na I S czwartego z tyłu, co da oczywiście możliwość Luckiemu oddać kolejną bułę. Bardzo ładnie, plus dobicie ze strony S T jeden, która spar-, spar-, sparła nas z bazy. Mamy drugiego F V, który teraz chyba stoi tyłem do nas, oczywiście I siódmy tutaj po pomoc, bo jest w kleszczach, więc trzeba zająć sobie się tym, tym, tym F V-likiem. Jeden strzał przyjmiemy, no niestety i zginie, więc naszą teraz e, nadzieją jest właśnie dobicie tego F V i T pięć cztery jeden, który się pojawia po prawej stronie, oby, oby przelosowało. Niestety znowu nie, na szczęście y, Amerykaniec nie trafia, drugi sobie trafia, więc na szczęście Lucky znowu uniknął tego strzału. Teraz leci bat, czy zdążymy strzelić? Niestety uciekł, był już na dobicie, osiemset trzydzieści jeden, kolejny bat, bat Chatillon. No tutaj może być problem z tym batem. Gdzie on się podział? Tak szybko zniknął. O, jest po prawej stronie, czy po lewej, przepraszam. Jeszcze jeden strzał. Chyba ładuje, chyba ładuje, więc Lucky ma okazję go dobić. czterysta czterdzieści osiem, jeśli nam dobrze polosuje, to powinno to się udać. czterysta osiemdziesiąt to są punkty maksymalne, jakie może zadać ten działem. Czy się uda dobić tego bata? Celowanie i jest. Nie, niestety nie. trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Dlaczego R N G? Dlaczego? Dlaczego Serbię robisz takie psikusy nam dzisiaj? S T jeden się jeszcze broni, jednego bata dobija, dwa braty są na dobicie. Czy się uda? Strzał. Jest kolejny, jest kolejny frag, niestety nie od Luckiego, ale też dobity. Patrz, co tu się dzieje? <laughs> Straszny, straszny motłoch się zrobił. Nasze baty zostały wykończone i w tym momencie jest dwóch na dwóch. I, i czwarty, który jest praktycznie na dobicie. No i nasz Batchat, nasz Shermanik, który właśnie w tym momencie kończy T pięć cztery E jeden. Zostajemy dwóch na tego Bat Chatillona, który też praktycznie może być na dobicie. Znaczy ma chyba dwa czy trzy strzały, powiedzmy. Nie pamiętam, ile miał punktów życiowych, pewnie zaraz się pokaże. Gdzieś tam krąży, gdzieś już krąży, szuka swoich ofiar. Lucky tutaj podjeżdża trochę bliżej, będzie miał tutaj przestrzał przez tą mułdę. Na szczęście jest tutaj taka fajna miejscóweczka, gdzie będzie mógł obserwować ten przejazd. Jeśli tam się bat pojawi, a po wprowadzeniu nowej, nowej mechaniki wykrywania powinien go szybko zobaczyć. W tym momencie na pewno będzie miał na niego przestrzał. I czwarty stoi z tyłu. Pytanie o H P, nie wiem, czy ktoś mu tutaj podpowie, czy ktoś na tyle był rozważny, żeby patrzeć, ile tych, ile tych hapsów ma pan ten, ten, ten Batchat. I czwarty Balua, <laughs> prawie jak Barula. Nie wiem, czy w ogóle ogarnia tą grę. Zobaczymy zaraz po wynikach końcowych. Na szczęście ma tutaj wsparcie z tyłu, stoi jakoś tak dziwnie stanął w tym rogu. Jeżeli Bat wyjedzie przy kwadracie E trzy, będzie mógł na niego mieć przestrzał. Jest Bat! O, przejechał szybciutko, na szczęście Lucky się trochę zagapił. Nie miał okazji strzelić w tego Bata, bo on w sumie on przejechał na, na pełnej prędkości. Jeszcze jeden strzał! Jest! Udało się! trzysta dziewięćdziesiąt punktów. Jest wreszcie średnia osiągnięta i czterysta pięćdziesiąt punktów zostaje Batowi jako hapsy. Nasze działo zadaje, przypominam, maksymalnie czterysta osiemdziesiąt osiem pyży, więc zobaczymy, czy, czy to będzie starczyło ewentualnie, jeśli ten bat wyjedzie. Teraz jechał, <laughs> oj, tutaj chyba trochę za stroma, za stromy zjazd, chyba gąski stracił, może teraz szybko Lucky podjechać. Nie, już się naprawił, nie, nie, nie ma co ryzykować, jeśli bat jest przeładowany, to my oddamy jedną pestkę, jeśli on nie przelosuje, no to niestety ten bat nas zdejmie, więc trzeba też powolutku tutaj badać sytuację, nie, nie ryzykować. Co jest bitwa jeszcze jest do wygrania, ta bitwa jest do wyciągnięcia. Została ósemka i dziesiątka przeciwko średniej dziesiątce, która krąży u przeciwników i może nas łatwo zjeść, jak ten rekin, który krąży wokół ofiary. To jest bardzo szybki, bardzo mobilny czołg. Ma magazynek, to jest najważniejsze, więc praktycznie Lucky jest na dwa strzały od, bata, od Batchatyliona i czwarty zejdzie na jeden strzał, więc jak mu przelosuje i dobrze wyjedzie, no to z chłopaków nie będzie co zbierać. Na szczęście Bat nie jest taki odważny, próbuje tutaj gdzieś okrążyć, pewnie już jest po drugiej stronie mapy w ogóle, więc tutaj Lucky próbuje coś zobaczyć. Jest na bazie! No to był błąd moim zdaniem, to jest najgłupsza rzecz, jaką możecie teraz zrobić w takiej sytuacji, wjechać na bazę, dajecie znak przeciwnikowi, gdzie jesteście. No chyba że jakoś tam jest taka miejscówka, że ten bat się schowa, będzie miał przestrzał na prostu na, na cały kap z każdej strony, wtedy bardzo możliwe, że będzie wyciągał po kolei zarówno Luckiego, jak i tego Isa czwartego. Lucky tutaj delikatnie podjeżdża, leci w stronę kapa, a Is czwarty... A co robi Is czwarty? To mnie najbardziej ciekawi. Dlaczego on leci w stronę kapa przeciwnika? Yy, nie wiem, co było jego zamiarem, jaki był plan w tej małej główce, no ale raczej to nie wypali. No, zobaczmy, co się stanie. Lucky delikatnie podjeżdża bardzo powolutku, żeby się nie wyświecić. No, oczywiście, jeśli się pojawi ten bat na naszym linii przestrzału, to będzie od razu spot, ale ciekawe, gdzie on stoi. Gdzie ten bat? Jest po prawej stronie, tylko wystawia lufkę, więc widocznie spotował tylko, żeby zobaczyć, kto, kto tutaj przyjedzie. Od razu w tył wzrot i ucieka czym pędem w stronę, w stronę placu na kwadracie J osiem, J dziewięć. Lucky oczywiście tutaj też z tyłu wzrot i leci w drugą stronę, w stronę kapa. I siódmy tutaj też nam sugeruje, żeby kapować. Ja nie wiem, czy to będzie dobre wyjście, chociaż z drugiej strony można po prostu sprowokować tego bata, żeby wyjechał. No dwóch czołgów tak szybko okazji nie będzie miał zdjąć. Jeśli ten Is czwarty strzeli, to Lucky tylko będzie musiał to go dobić, tego Batchatiliona. Cały czas strzelamy z A P C R-ów, oczywiście jedyna słuszna amunicja. Te hity to nie bardzo zawsze są dobrym wyborem. Trzeba dobrze strzelać, trzeba trafiać w płaskie, płaskie miejsca, żeby to w ogóle hity przebiły. Teraz fajna, fajna, fajna gra ze strony Luckiego, cały czas ma obróconą wieżyczkę do tyłu, żeby mu ten bat w razie czego nie wyjechał na plecy, będzie miał od razu jeden strzał. Gdzie jest ten Isek? Isek stoi po prawej, pilnuje tutaj przyjazdu przy tym placu, a Lucky chyba będzie powolutku wjeżdżał na kapa i spróbuje tego bata mimo wszystko sprowokować. Jest bat z tyłu, wyjeżdża na Isa czwartego, czy będzie, czy będzie strzał, przycelowanie? Lucky strzela! O, Is czwarty nasz zostaje zabity, widocznie Lucky stwierdził, że musi pomóc temu batowi i trochę, i trochę szansę wyrównać jeden na jednego, z czego jeden to jest dyszka, drugi to ósemka. Jeden ma magazynek, drugi ma potężne sto pięć milimetrowe działo. No i teraz będzie pojedynek gigantów, można powiedzieć, czy się uda. No ten strzał był tak, był tak niefra-, nie, pechowy, no to na pewno był specjalny strzał ze strony Luckiego. Wiadomo, tutaj robi adrenalina swoje, musiał pewnie, chciał przycelować tego bata, ten się szybko cofnął, w tym momencie wyjechał Is czwarty i po prostu dostał tą bułę w bok, niestety. Jak się w tamte Isy czwarte dingał, to ten musiał po prostu wejść. No wiadomo, prawo Murphy'ego, jak coś się nie uda, to musi się nie udać. No ale spokojnie, jeszcze mamy, jeszcze mamy trochę czasu. Jest Bat Chatillon, chyba Lucky jest, dobra, nie ma żarówki, więc Bat Chatillon nie wie, skąd Lucky go wyspotował. Tyle dobrego, może teraz go zaskoczyć. Jedzie w stronę mordowni na kwadrat E trzy, E cztery i tam się chyba rozegra decydujące starcie. Tam będzie ten pojedynek o dwunastej w południe. Zobaczymy, który z rewolwerowców wyjdzie z tego pewny, żywy w ogóle. Zobaczymy zaraz, jak to się wszystko rozwiąże. Gdzie jest ten Bat Chatillon, gdzie on się poje-, podziewia, gdzie, gdzie on jest. Przejazd po lewej stronie, szybko ucieka, po prawej oczywiście w stronę, w stronę, w stronę gruzu. I teraz pytanie, czy przelosuje czterysta osiemdziesiąt osiem? Całą bitwę Lucky miał pod, pod górkę i jest czterysta trzydzieści dwa. Na koniec R N G polosowało, dało szczęście Luckiemu, więc zobaczmy, co ten szczęściarz w tej bitwie uzyskał. Przed Wami wyniki końcowe szczęściarza Lucky dwa K trzynaście. No, w tym, w tym meczu szczęście faktycznie na koniec się uśmiechnęło, ale przez cały czas ta średnia R N G niestety nie zadawała sporych obrażeń, co nie zmienia faktu, że i tak bitwa wygrana, a wyniki naprawdę zacne. W bitwie oznaka mistrzowska, ja na swoim rowalirze cały czas nie mam tej oznaki mistrzowskiej, co mnie denerwuje bardzo, ale mam nadzieję, że niedługo mi ta M K wpadnie, troszeczkę jeszcze pogram i może się uda. Ogień skuteczny, wsparcie oraz medal Lehvaslaiho, yy, czyli tutaj musimy zniszczyć dwa czołgi średnie o dwa tiry wyżej swoim czołgiem średnim, co oczywiście Luckiemu się udało, zniszczył tego Bat Chatillona i zniszczył T pięć cztery E jeden, więc oczywiście, e, fajna sprawa. Dodatkowo jeszcze zniszczył naszego Isa czwartego Balue, e, który jestem ciekawy, ile damage'a zrobił, bo jak, jakoś tak z gry nie bardzo wyglądało, że jakby się w tej, w tej bitwie odnajdywał. sto czterdzieści siedem osiemset dziewięćdziesiąt trzy kredytów brutto i pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem expa na bonusie z kontem premium i z pierwszym zwycięstwem dnia, które wtedy było razy dwa mnożone, co daje na czysto, uwaga, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt cztery punktów czystego doświadczenia zdobytego ósemką na dziesiątkach. pięć tysięcy dwieście czterdzieści pięć obrażeń, dwa fragi. Można, można. Plutonowi, zobaczmy, no tutaj Kasienka oczywiście dużo nie postrzelała, czterysta dwadzieścia dziewięć, no, Bondes też nie bardzo się wysilił tą też czwórką, trzysta, trzysta osiemdziesiąt dziewięć damage'a, więc zamykają stawkę, co nie zmienia faktu, że i tak bardzo fajnie tutaj zostało nastrzelane, bardzo fajna bitwa rozegrana przez Luckiego. Balua, co ciekawe, prawie trzy tysiące obrażeń i dziewięćset osiem expa, niestety padł ofiarą Luckiego, a Lucky strzelał do wszystkiego, proszę, powiedział, a frag to frag, przynajmniej <laughs> list też jeszcze będzie na moją korzyść, ja oczywiście zaraz żartuję. U przeciwników, no ten Pluton Batów porobił roboty, zobaczcie, cztery tysiące siedemset, trzy i pół, dwa sześćset. Chłopaki zrobili sporo, zrobili sporo, sporo, sporo tutaj zapa-, za-, zadymy, co nie zmienia faktu, że Lucky po, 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 powolutku ich tam powykańczał. siedemnaście razy strzelił, siedemnaście razy trafił cel i szesnaście przebiło. No ten jeden ding od strony Isa yy, trochę psuje tą, tą, tą statystykę, co nie zmienia faktu, że jest naprawdę znakomita. Yy, procent trafień do przebić, super moim zdaniem. Yy, pięć dwieście obrażeń, prawie pięć trzysta. Z odległości więcej niż trzysta metrów, siedemset siedemdziesiąt pięć, coś tam chyba posnajpił chyba w tego, w tego, tą stedychę i tego W T K. Trzy razy otrzymał trafienie, dwa razy go przebiło, jeden ding ze strony Isa czwartego. No i oczywiście <laughs> zadane obrażenia przeciwnikom dwieście trzydzieści osiem. Dziewięciu uszkodził, trzech zniszczył, dwieście dwadzieścia sześć po spocie i przejechane trzy kilometry na czysto, pomimo tej rekompensaty dla temu, temu Isowi oraz sporej, sporej kosztów za amunicję, ponad sto tysięcy, więc myślę, że bym to pokazał też oczywiście w rzece kredytów, ale po co, ponieważ ta bitwa naprawdę jest zacna, należy się, się jej osobna, oso-, osobna powtóreczka w serii Bitwy Widzów. Tyle z mojej strony, Lucky, dzięki za tą powtórkę, naprawdę bardzo fajna bitwa, miło, mi-, miło się to oglądało i miło patrząc, że ktoś inny zdobywa M K, a nie ja na tym rowalirze. No ale może kiedyś mi się uda, wtedy na pewno to wrzucę na kanał. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.